Józef najroztropniejszy. Roztropność jest cnotą, która uzdalnia rozum praktyczny do rozeznawania w każdej okoliczności naszego prawdziwego dobra i do wyboru właściwych środków do jego pełnienia. Święty Józef jest wzorem człowieka najroztropniejszego, ponieważ potrafił poświęcić swoje plany i cele dla służby tajemnicy wcielenia. Przezwyciężył własne wątpliwości i posłuszny wezwaniu Bożemu ofiarnie zaopiekował się świętą rodziną. Serce Józefa pokazuje, że człowiek wypełniający Bożą wolę osiąga najwyższe dobro, a prawdziwe szczęście i spełnienie bierze się z bliskości Jezusa i Maryi. Naśladujmy posłuszne serce Józefa, modląc się: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Człowiek roztropny liczy się z trudnościami, jakie mogą pojawić się w trakcie realizacji wielu zadań. Cechuje go dojrzała rozwaga zamiast ślepej brawury. Nie działa bowiem w sposób automatyczny. Myśli, zastanawia się, a zanim podejmie decyzję, zawsze rozważa w sercu wolę Bożą. Serce Józefa uczy nas, że człowiek roztropny nie jest zadufany w sobie, dlatego nie uważa, że tylko on ma rację. Chętnie korzysta z rad innych, pyta ich o zdanie i słucha, biorąc pod uwagę ich ogląd sytuacji. Podąża jednak za głosem Boga, nawet wtedy, gdy ludzkie przestrogi i zachęty prowokują go do wycofania się z powierzonej mu misji.
Jak Izrael wszedł na szlak wyjścia z domu niewoli, które to wyjście zapoczątkowało Stare Przymierze, tak i Józef, powiernik i współpracownik opatrznościowej tajemnicy Bożej, strzeże również na wygnaniu tego, który wypełnia nowe przymierze.
W drugim śnie anioł nakazuje Józefowi: wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić.
Józef nie wahał się, był posłuszny. Nie zastanawiając się nad trudnościami, które napotka, wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda.